Commander of the armies of the North, and I will have my vengeance.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Jest mleko, jest kamizelka. Jesteście Wy? No niektórzy to od, od czasu dźwięków soundtracka, ale większość jednak od Kinomaniaka w telewizji. Wydarzenia, gwiazdy i plotki, wszystko o świecie filmu, czyli program Kinomaniak. Potem był internet, YouTube i ci z Was, którzy weszli w naszą kinomaniakową sieć. Bez cenzury, niezależnie, subiektywnie i czasem pod prąd. Obejrzeliśmy razem setki, tysiące filmów, dobrych, złych, genialnych, koszmarnych. Kłóciliśmy się o ceny, o najlepsze filmy roku, o dziesięć w skali Kinomaniaka. Dziękuję, że jesteście i oglądacie Kinomaniaka od lat. Albo od wczoraj. A dzisiaj oprócz Gladiatora premiera Kinomaniaka. Mam trochę tremę. Premiera Kinomaniaka na Patronite. Założyliśmy profil na portalu Patronite, dzięki któremu, jeżeli będziecie mieli taką wolę, chęć i ochotę, będziecie mogli nas wspierać. Jeśli lubicie efekty naszej pracy, moje recenzje i opowieści ze świata filmu, będziecie mogli zostać patronem Kinomaniaka, naszym mecenasem. Kinomaniak nie jest jak Titanic, który po wielkiej gali, hucznym otwarciu znika w otchłani YouTube'a. Nie muszę Wam obiecywać, że już za kilka dni w Kinomaniaku kolejny film.
Did you order this?
Jesteśmy z wami, byliśmy i będziemy.
Bezapelacyjnie, do samego końca.
No właśnie. Dlatego chcę was zaprosić, zostańcie patronem Kinomaniaka. Chcemy i będziemy dalej robić ten program, ale wy możecie być naszym wsparciem. Dzięki waszym wpłatom będziemy mogli pisać, kręcić i robić jeszcze więcej. Szykować jeszcze więcej kinowych premier. Moi drodzy, i będziemy mogli realizować nowe pomysły i szalone cykle. Ale najważniejsze, chodzi o to, żebyście zawsze i wszędzie mogli zajrzeć do Kinomaniaka i zobaczyć, na co warto iść do kina, a na co absolutnie nie. I przeżyć w kinie właśnie to coś. Tak naprawdę robimy Kinomaniaka dobrowolnie i z pasją już od wielu, wielu lat. I dokładnie tak samo chcemy, właśnie tak, żebyście wy także całkowicie dobrowolnie i z pasją i z chęcią nas wspierali. Każda złotówka, każde dziesięć złotych jest ważne i za każde wasze wsparcie wam podziękujemy w taki no bardzo różny, kinomaniakowy sposób.
Zdrówko. Zdrowie.
Jak to wszystko, moi drodzy, zrobić? Patronite to takie miejsce, gdzie możecie wspierać właśnie Kinomaniaka, ale także innych fantastycznych twórców, autorów. A poniżej mojego filmu, tutaj właśnie jest link do e, Patronite. Jak klikniecie w niego, traficie na nasz profil na Patronite, a tam już wszystkie szczegóły. Co, gdzie i jak. I za ile. O sestercjach i denarach, moi drodzy, już tyle. Witam Was jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. I od razu pytanie, czy pamiętacie Komodusa, e, syna Marka Aureliusza, czy jednego z głównych bohaterów filmu Gladiator? Ale historycznie było odrobinę inaczej. Dlatego, że Komodus, cesarz Komodus zginął z rąk zamachowców. Był spisek. Najpierw go otruli, ale to nie dało rezultatu, a potem udusił go, moi drodzy, słynny rzymski atleta Narcyz. Śmierć imperatora Komodusa pogrążyła cesarstwo rzymskie w kryzysie.
Kolejni władcy ginęli niestety szybko, aż wreszcie wojnę domową i walkę o a, władzę, tron i a, pieniądze wygrał Septimius Sever. Ale najważniejsze i jednocześnie najgorsze, władzę po nim odziedziczyli jego dwaj synowie z piekła rodem, CARACALA i GETA. Mieli wtedy po dwadzieścia kilka lat i pod ich rządami Rzym spłynął krwią. I to właśnie podczas ich jakże krótkiej władzy nad Imperium Rzymskim dzieje się akcja najnowszego filmu Ridleya Scotta, czyli Gladiator dwa. Pamiętacie Lucjusza? Był wtedy małym chłopcem. Lucius Verus, czyli wnuk Marka Aureliusza i syn Lucilli, a najważniejsze, następca tronu, imperialnego tronu Cesarstwa Rzymskiego.
I remember that day. I never forgot it. That a slave could take revenge against an emperor.
Where were you born?
I don't know. I never knew a mother nor a father.
Ten powrót Ridleya Scotta na arenę Koloseum to w pewnym sensie, jak oglądasz ten film już, to takie déjà vu. Ale najważniejsze, moi drodzy, to jest w dalszym ciągu takie wielkie, potężne widowisko napędzane adrenaliną a, i te sceny, te emocje, które łapią cię za gardło. Gladiator ma siłę, honor i trochę powtórek, ale Gladiator dwa ma tempo najlepszych filmów Scotta, ma Denzela Washingtona. Może, faktycznie może to e, dla wielu będzie taka odgrzewana rzymska pieczeń. Ale jak ona smakuje. A zaczynamy cały film od, moi drodzy, słynnego ujęcia dłoni. Zaczynamy od pszenicy i kur. I ataku rzymskiej armady okrętów pod wodzą generała Akacjusa. Lucius, odesłany z Rzymu, miał wtedy dwanaście lat. Matka go odesłała, żeby szpony spisku i zdrady Rzymu go nie dosięgły. Trafił do Afryki, do Numidii. A potem Ridley Scott rozpętuje piekło. A to umie najlepiej.
Claim this city for the glory of Rome.
Reżyser od razu uderza krwawo, jakże boleśnie, naznaczając naszego bohatera Luciusa piętnem śmierci. Powiem wam, że to było już na samym prawie początku takie poruszające. A potem jakże brutalny powrót do życia w rzymskiej niewoli. Lucius niewolnik płonie w gniewie i milczeniu. Chce tylko zemsty, chce, przysięga zabić generała Cassiusa, który ze swoim łupem prosto z Afryki wraca w chwale i sławie do Rzymu.
General Acacius, there are victories yet still to come.
I tu mamy właśnie takie déjà vu z pierwszego Gladiatora. Paul Mescal wchodzi w rolę mm, Russella Crowe.
The arena turns slaves into gladiators, the gladiators into free men.
Lucius, tak jak kiedyś Maximus, zostaje sprzedany i trafia na arenę jako gladiator. Jego panem i władcą staje się Macrinus. W tej roli niesamowity tutaj naprawdę Denzel Washington, który w jakiś sposób w pewnym sensie dziedziczy rolę Olivera Reeda z pierwszego Gladiatora. Macrinus, którego ambicje sięgają tronu imperium.
I own you now. But whose head could I give you to satisfy your fury?
The entire Roman armies.
Too much.
Do swojej roli jako Lucilla powraca Connie Nielsen, czyli matka Luciusa. Podobnie wraca kilku innych aktorów, jak na przykład Russell Crowe. Żartowałem, ale nie do końca. Ridley Scott znany z tego, że mm, dosyć luźno, swobodnie traktuje um, prawdę historyczną i, i, i pewne fakty. Tutaj wykorzystuje przeszłość genialnego Macrinusa jako metaforę z Imperium Rzymskim w tle i odwieczną walką o władzę. I powiem wam, że to w dalszym ciągu cholernie takie aktualne i dzisiejsze.
You will be my instrument.
Who are you?
I reżyser robi to fascynująco rękami Denzela Washingtona. I powiem wam, że to déjà vu znika, a Gladiator dwa wychodzi z cienia oryginału właśnie w tym momencie, kiedy na scenie pojawia się Macrinus. Macrinus, który łudzi Luciusa, żeby wykorzystał swój gniew, wściekłość i ból na krwawej arenie gladiatorów, żeby zdobyć tłum, sławę.
But I will have my vengeance.
Ridley Scott jest w swoim żywiole, w tych wielkich, batalistycznych scenach, moi drodzy. Kiedy może filmować ogromne tłumy i przesiąknięte krwią bitwy. Daje nam żywioł, śmierć i igrzyska. Ta scena z nosorożcem.
Survive! Hold together and when it charges, break for the wall.
A bitwa morska, o której już wszyscy mówią, kłócą się i opowiadają, no jest, powiem <laughs> wam, oszałamiająca, z tymi rekinami w tle. Pytanie, jak ma się do tego historia, prawda historyczna? Naumachie, czyli wojny morskie, to były najdroższe, najbardziej spektakularne i ukochane przez tłum widowiska rzymskie. Urządzane przeważnie na jeziorach, ale kilka z nich urządzono także na arenie rzymskiego Koloseum. Najsłynniejsza bitwa, opisana przez samego Tacyta, miała miejsce na jeziorze Fucyńskim na polecenie cesarza Klaudiusza. Walczyło tam sto okrętów i prawie dwadzieścia tysięcy skazanych na śmierć ludzi. Ave Cezar morituri te salutat.
Pull! Ready to ram!
Ridley jak to Ridley przedkłada mm, bardzo często widowiskowość nad historyczną dokładność, ale muszę przyznać, że szczegóły z epoki, scenografia, fenomenalne kostiumy, te wszystkie stroje Macrinusa i jakby całe tło robi niesamowite wrażenie.
Your Majesties.
This is your gladiator.
It is.
In this life or the next.
Scena, kiedy po walce zakrwawiony, rozedrgany Paul Mescal zaczyna cytować Eneidę Wergiliusza, fantastycznie, znakomicie pokazuje nam, jak bardzo Lucius różni się od Maximusa i Paul Mescal od Russella Crowe. Mescal nie ma może takiej charyzmy i stoickiego spokoju podbitego latami bycia żołnierzem, legionistą rzymskim. Lucius w kreacji Mescala w takim swoim emocjonalnym zagubieniu bardziej przypomina szekspirowskiego Coriolana.
This ring belonged to Maximus. Now I give it to you.
Mescal to świetny, pełny emocji i wrażliwości aktor. I tutaj, przynajmniej dla mnie, najlepiej, to, że tak powiem, wybrzmiewają te, jak to się mówi, wyciszone, takie ciche, spokojne sceny z jego udziałem.
Lucius, take your father's strength. His name was Maximus, and I see him in you.
Ale muszę uczciwie przyznać, że scenariusz Gladiatora dwa no, nie daje Mescalowi e, za wiele do zagrania. Ridley Scott daje nam takie wielkie e, widowisko, no nie do końca może historyczne, e, ale dozuje nam to wszystko z taką potężną dawką emocji i niesamowitą momentami, naprawdę porażającą wręcz dramaturgią chwili. Ta scena walki na arenie twarzą w twarz, Lucius kontra Acacius, generał Acacius. No powiem wam, że Ridley Scott dalej to potrafi. Tak jak kiedyś w Obcym czy w Blade Runnerze. Mnie widza łapie tak za gardło, co za dreszcz, emocje, wzruszenie, gniew, poczucie straty, wszystko w jednym. To niewiarygodne.
I fight to free Rome from men like them.
No i jakże świetnie, fantastycznie prowadzi Denzela Washingtona, który, no przynajmniej według mnie, kradnie ten film. W każdej scenie, w której się tylko pojawia, momentami szarżuje wręcz na granicy przerysowania. Scena z głową. Washington wnosi do tej roli, w ogóle do całego gladiatora, taką ogromną charyzmę, ukrytą w rękawie żelazną pięść i, co w pewnym sensie zaskakujące, ten humor, ironię, cynizm.
To restore order, I must have power.
Tylko Pedro Pascala żal, bo to fantastyczny aktor i ta jego tutaj jakże, że tak powiem, szlachetna, ale jednocześnie też taka stonowana i w pewnym sensie no, trochę mniejsza rola, a chciałoby się zobaczyć go jeszcze więcej.
Most fighters won't survive.
You must help him.
Strength and honor. I don't fight for power. I fight to free Rome For men like them.
I tak już podsumowując, tak bardzo na gorąco, tuż po wyjściu z kina, moi drodzy, na pewno umknęło mi wiele szczegółów. Nie powiedziałem jeszcze o muzyce, o, o tym, gdzie kręcono film, ale najważniejsze, Ridley Scott dał mnie, widzowi i wielbicielom Gladiatora, krew, walkę, emocje i intrygi rzymskiego imperium. I jednocześnie, no to też trzeba przyznać, powiela w jakiś sposób historię z pierwszej części. Może to dla wielu, tak jak już mówiłem, będzie taka odgrzewana rzymska pieczeń, ale mnie Ridley Scott dał to, na co czekałem.
Everything is forgotten in time. Empires fall. So do emperors.
This is war! Real war!
The odds are against you.
The odds are always against me.
A więc, moi drodzy kochani kinomaniacy, teraz ocena. Wielkie historyczne widowisko, historyczne jak historyczne, ale widowisko Ridleya Scotta daje temu filmowi takie mocne, rzymskie, klasyczne osiem punktów. A jednak zabrakło. Zabrakło może tego ostatniego cięcia. I jeszcze, moi drodzy, takie małe przypomnienie, bo dziś także oprócz Gladiatora premiera Kinomaniaka na Patronite. To jest adres, mój adres, adres Kinomaniaka na Patronite, moi drodzy. Tam możecie, jeśli tylko będziecie mieli chęć, pasję i możliwości, będziecie mogli wspierać Kinomaniaka. A więc, moi drodzy, do zobaczenia na